Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiaj temat bardzo praktyczny dotyczy tego, jak pacjent z zawrotami głowy może pomóc swojemu lekarzowi postawić diagnozę. Chodzi o to, że często ataki zawrotów głowy zdarzają się w różnych nieoczekiwanych momentach i sytuacjach, kiedy nie ma bezpośredniego dostępu do lekarza, żeby ten mógł zbadać i postawić diagnozę. Wiadomo, że zawroty głowy najlepiej badać na gorąco, czyli w okresie, kiedy one są najbardziej nasilone, ale wiadomo, że często nie ma możliwości dostać się do lekarza natychmiast. Czasami trzeba poczekać jakiś czas na wizytę, a w tym czasie największy atak zawrotów głowy może już minąć. Same zawroty głowy są odczuciem subiektywnym pacjenta, nie można ich zmierzyć czy zbadać. Pacjent musi je opisać swoimi słowami, podać ich charakterystykę. Natomiast obiektywnym objawem zawrotów głowy, takim, który da się zaobserwować i opisać przez lekarza w badaniu, jest oczopląs. Oczopląs towarzyszy wielu jednostkom chorobowym, których objawem są zawroty głowy, jak na przykład łagodne napadowe położeniowe zawroty głowy, czy zapalenie neuronu przedsionkowego, łagodna nawracająca westibulopatia, obustronna westibulopatia, czy też choroba Meniera i wiele innych chorób. Klasycznym przykładem są łagodne napadowe położeniowe zawrotu głowy, kiedy podczas zmiany pozycji ciała, na przykład obracania się w łóżku, może wygenerować się oczopląs ze zmiany położenia. Jeśli lekarz wykryje taki oczopląs w czasie wizyty, na przykład w manewrze Dix-Hallpike'a lub roll teście, to może postawić diagnozę od razu. To samo dotyczy na przykład zapalenia neuronu przedsionkowego i innych zawrotów, którym towarzyszy oczopląs. Jeśli pacjent trafi do lekarza po pewnym czasie, to oczopląs może już wygasnąć i wtedy lekarz może się tylko domyślać, co się stało, ale nie ma bezpośredniego, namacalnego dowodu. No i tutaj wobec tego wracamy do tytułowego pytania tego odcinka. Jak pacjent może pomóc lekarzowi postawić diagnozę? No właśnie w bardzo prosty sposób. Chodzi o to, że można nagrać swoim zwykłym smartfonem oczopląs w czasie ataków zawrotów głowy. Jak to zrobić? Pokażę kilka oryginalnych filmików nakręconych przez samych pacjentów za ich zgodą, jak to może wyglądać w praktyce. I tu mamy pierwszy przykład. Pacjentka, która miała zawroty głowy o typie wirowania po zmianie pozycji ciała. Nagrała swoje oczy w pozycji leżącej. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. I widzimy, że pacjentka leży na plecach i wyraźny oczopląs poziomy w stronę prawą. Szybka faza w stronę prawą, oczopląs stopniowo łagodnieje, coraz, coraz mniejszy, aż w końcu wygasa. Trwa to dosyć krótko. Dobrze, a teraz ta sama pacjentka nagrała swój oczopląs na lewym boku, czyli skręciła głowę w lewo i proszę zobaczyć, jak to wygląda. I tutaj znowu mamy oczopląs, ale tym razem w lewą stronę.
Dosyć taki mało nasilony, szybko wygasa, ale jednak był wyraźny. To był oczopląs geotropowy w stronę lewą, czyli na lewym boku. Niestety pacjentce, tej pacjentce nie udało się nagrać swojego oczopląsu na prawym boku. Z wywiadu wiem, że na prawym boku zawroty głowy były silniejsze, więc prawdopodobnie była sytuacja, że tam był oczopląs geotropowy w stronę prawą, czyli na prawym boku oczopląs w stronę prawą oznacza, że prawdopodobnie zajęty był kanał półkulisty poziomy prawy i w ten sposób możemy tutaj jakby zdiagnozować pacjentkę, nawet nie widząc jej osobiście. Drugi przykład też jest bardzo dobry. Tutaj pacjentka uderzyła się jakiś czas temu głową w szafkę i miała później zawroty głowy. Jak słusznie podejrzewała, były to zawroty głowy pochodzące z, z powodu przemieszczających się otolitów, czyli łagodne napadowe położeniowe zawroty głowy. I teraz zobaczmy, co pacjentka tutaj nagrała w filmiku. Pacjentka wyraźnie poszukuje tego oczopląsu w różnych pozycjach ciała. Widzimy teraz, że leży sobie na prawym boku. Specjalnie nic się nie dzieje, pełen spokój. Pacjentka słusznie jakby czeka w tej pozycji przez dłuższą chwilę, żeby zobaczyć, czy oczopląs pojawi się później, bo czasami może być czas utajenia jakiś, więc ten oczopląs nie musi się pojawić od razu, ale nie pojawił się teraz na plecach. Na plecach też wszystko dobrze. Na lewym boku tu obraz nam troszeczkę umknął, ale zaraz zobaczymy. Dobrze, i teraz widzimy obraz na lewym boku. Tutaj też nie ma regularnego oczopląsu, aczkolwiek kilka takich bardzo dyskretnych, drobnych drgań oczopląsowych w lewą stronę mogliśmy zauważyć, ale nie był to regularny oczopląs. Na plecach znowu, jak widać, nic się nie dzieje. Oczy są w miejscu, także nic się nie dzieje nadal. A teraz pacjentka skręciła głowę w prawo i proszę zobaczyć, co się dzieje. Teraz bardzo żywy oczopląs poziomy w stronę prawą. Wyraźnie szybka faza bije w stronę prawą, czyli do podłogi. Jest to oczopląs geotropowy, pochodzący z kanału półkolistego poziomego prawego prawdopodobnie i ten obraz był dosyć charakterystyczny. Jak Państwo widzieli, udało się pacjentce nagrać ten oczopląs, sfilmować, a później jeśli ten filmik pokazałaby swojemu lekarzowi na wizycie na przykład, to postawienie diagnozy byłoby już dużo łatwiejsze. Trzecim przykładem jest kolejny filmik, który został nagrany przez pacjentkę i wrzucony do YouTube'a, czyli upubliczniony. Filmik ten można, mogą zobaczyć Państwo pod pod tytułem manewry repozycyjne. Link do tego filmiku zamieszczam w opisie tego odcinka, mogą Państwo zobaczyć. W tym filmiku oczopląsu już jako takiego nie widać, ponieważ pacjentka była w okresie zdrowienia. Dlatego, dlatego ten oczopląs już zanikł, ale ten filmik jest doskonale nakręcony technicznie i może być dla Państwa świetną wskazówką, jak taki filmik nakręcić, w jaki sposób można tutaj zbliżyć te oczy, żeby, żeby zobaczyć ewentualny oczopląs, jeśli się pojawi. Zachęcam Państwa do obejrzenia. No i tutaj możemy przejść do takiego podsumowania. Smartfon, prosta rzecz, można powiedzieć, którą każdy posiada. Jest bardzo użyteczny i praktyczny w, w nagraniu swoich oczu, żeby zobaczyć, czy pojawi się oczopląs. Takie nagranie warto później pokazać swojemu lekarzowi na wizycie, żeby ułatwić mu postawienie diagnozy. Jeśli Państwo nagrali już jakiś swój oczopląs wcześniej, bądź nagrałem go w przyszłości, to zachęcam do tego, żeby się tym podzielić. Chętnie taki filmik możemy upublicznić, żeby wzajemnie się edukować i żeby inni pacjenci mogli zobaczyć, w jaki sposób to robić. A tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.